Siemanko, tutaj Mati Kolekcjoner i witam was w, otwier- na, w kolejnym odcinku na moim kanale. Tutaj mamy trzy saszetki z Update Edition z mojego gift boxika. Tutaj dzisiaj otworzymy tak po prostu. Jest to zwykły unboxing, nie, to nie żaden pojedynek, jak w ogóle to jest tak ułożone. Więc zacz- zaczniemy od saszetki z Jacksonem Martinezem. I tutaj poza kadrem otwieram, żebyście nie patrzyli, jak ja się męczę. Już się dużo razy powtarzam na odcinkach, ale okej. No i mamy tutaj key playera Modricia, fajna karta ogólnie. Tutaj ją już, już położymy, tutaj, bo to jest specjalna karta, to player Nacho Fernandez, czyli na bok. Yacine Brahimi, Olivier Giroud, Fernando Torres, no i Adrian Ramos. No tutaj ta saszetka nie była zbyt dobra, chociaż tutaj wpadł ten key player Modric, więc było dobrze. Teraz otworzymy saszetkę z Suarezem. Również poza kadrem. Chociaż teraz te z giftboxika łatwiej idą te saszetki do otworzenia. No i tutaj mamy, no powtóreczka niestety, ale jest. Dynamo James Milner, tutaj położymy na bok. To jest specjalna karta. Jeszcze jest jedna, Impact, Impact Matri. Tutaj położymy za tą saszetkę. Sami Khedira, chyba najczęstsza karta, tak mi się wydaje. Safari. Nie będę mówił jego imienia, bo jest jakieś dziwne. Sania. No i Sokratis. No, ta saszetka miała dwie specjalne karty, chociaż bym wolał, jakby to był jakiś Magic Moments albo Event Events, chociaż nie, nie będę narzekał. Może jednak w tej saszetce coś wypadnie. No i fajnie, bardzo fajnie. Miałem to jego limitkę w boksie. No i jest to Manuel Neuer Defensive Rock. Tutaj go już zastąpimy, Matriego, tutaj tym Defensive Rockiem. Mamy jeszcze Round of sixteen Porto. To już tak położymy. No, Sami Khedira, mówiłem, że to jest bardzo częsta karta bazowa. Martin Demichelis. Christian Ansaldi. I no i jeszcze Alex Sandro. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Jeszcze daj subskrypcję, jeżeli jesteś nowy. Więc do zobaczenia, do usłyszenia i